Oświata na terenie gminy Bielsk to ważny element rozwoju. Dbamy, aby nasze dzieci korzystały z dobrego kształcenia, aby nasze placówki były przyjazne i atrakcyjne. W szkole w Bielsku przebudowaliśmy boisko. Zmodernizowaliśmy oświetlenie w hali sportowej, dzięki czemu zużycie energii zmniejszyło się czterokrotnie. Zbudowaliśmy czterotorową bieżnię lekkoatletyczną wraz ze skocznią w dal. Wyremontowaliśmy dach na hali sportowej. Wybudowaliśmy sześciostanowiskową otwartą strefę aktywności. Przy szkole w Zągotach zbudowaliśmy wielofunkcyjne boisko. Do wszystkich szkół na terenie naszej gminy zakupiliśmy pomoce dydaktyczne do pracowni biologicznych, chemicznych, fizycznych i geograficznych. W zespole szkół numer dwa w Ciachcinie wyremontowaliśmy pracownie lekcyjne, korytarz na parterze szkoły, klatkę schodową oraz toalety. W szkole podstawowej w Leszczynie Szlacheckim rozbudowaliśmy i zmodernizowaliśmy sieć internetową. W zespole szkół numer trzy w Zagrobie odnowiliśmy część przedszkolną. Ponadto zakupiliśmy sprzęt komputerowy, laptopy, komputery, tablice interaktywne, projektory multimedialne, sprzęt nagłaśniający i drukarki. Z myślą o najmłodszych i ich rodzicach wybudowaliśmy klub dziecięcy Maluszek. Tu dzieci mają idealne warunki do zabawy i ulubione ciocie, które dbają o maluchy, gdy rodzice są w pracy. W ostatnich pięciu latach na inwestycje oświatowe wydaliśmy ponad pięć milionów złotych. A to jeszcze nie koniec. W roku bieżącym rozpoczynamy budowę sali gimnastycznej przy szkole podstawowej w Ciachcinie. Na pozostałych budynkach oświaty, w tym klub dziecięcy Maluszek, zamontowane zostaną panele fotowoltaiczne. Dalej będziemy inwestować w oświatę, ponieważ bardzo nam zależy na tym, żeby nasze szkoły były przyjazne i atrakcyjne dla dzieci i rodziców.